Słuchajcie, zaspałem! Na drugi dzień trzecich międzynarodowych targów bokserskich połączonych z czwartym forum bokserskim Polskiego Związku Bokserskiego. Lecimy! Mogłem się przebrać do tego bicia, bo tylko się cały zgrzałem, a jeszcze mamy pełno nagrywek. No ale cóż, forma jest, mimo miesiąc po walce i tak cios i siła bęk, elegancka. Słuchajcie, runda druga, jak przegram z chłopakami tutaj, to muszę wstawić na TikToka, że przejem z chłopakami z Bytowa, tak? A jak ja przegram, no po prostu wygram, to po prostu wygram. Nie, nie weszło, nie! Kurde, nie weszło! Wow, słowo się rzekło, teraz trzeba to nagrać. Przejeb z chłopakami z Bytowa w boksera, no normalnie my uderzali. I mnie pobił, gdzie on jest, nic po nie ten podstępny tutaj. A, no trudno, przegrałem ja. Zadyma. A ze mną jest dzisiaj pan Wojciech Bartnik, ostatni medalista olimpijski, brązowy medalista wśród mężczyzn, wiadomo. Julka ma, wiadomo, srebro, ale wśród kobiet, ale mimo wszystko, wiadomo, dla Polski to wielki jednak, no wiadomo, wielki, wielki laury, wiadomo, jak nazwać, no właśnie, jak pan coś więcej powie.
Tak. Wielki, wielki zaszczyt dla Polski.
Wielki zaszczyt właśnie naszego kraju, tak.
Widać, że Julka zdobyła ten medal, to co ludzie promieniują, każdy chce boksować. Dzięki temu, że potrafi wspaniale o tym mówić, o swoim życiu i o boksie.
Jak boks odmienił jej życie, prawda?
Tak, tak, ale zobacz, dzięki temu ona jest najbardziej popularną teraz sportsmenką w Polsce.
Tak. Ja od razu mówiłem Pamiętam, oglądałem taki film Wróg u bram, gdzie tam wiadomo, ci żołnierze byli rosyjscy, jeden mówi do tego generała, potrzebujemy, jak wygrać, on mówi, potrzebujemy bohaterów. A czy macie takiego? Tak. I dali to Wasiliewa Zajcewa. I tak samo, kiedy ja mówiłem, nagrywając odcinki, że w Polsce, żeby polski boks olimpijski podniósł się trochę z kolan, potrzeba nam bohaterów. I właśnie to właśnie stało, Julka została tym bohaterem, bohaterką, która naprawdę dźwigła, zainteresowała młode pokolenie tym boksem i dźwigła go z kolan, prawda?
Bohaterów. Tak, tak, to prawda, nawet moi zawodnicy próbują ją naśladować. Te ruchy takie oto, to, wiesz, to, ale to i zmiana To jest piękne, dlatego też zachęcam, zapraszam młodzież, chłopaków, dziewczyny do boksu.
Niesamowicie się rusza, niesamowicie. Kocie ruchy, tak? Tak.
Nawet jeżeli ma 20 lat, niech uwierzy w siebie.
Tak.
Ja miałem 17 lat, rozpocząłem przygodę z boksem. Kiedyś pamiętam, na ulicy, tak, na ulicy chłopak mówi, ile masz lat?
O!
Mówię, 17, nic nie będzie z siebie. A ja mówię, ty dziadu, pokażę ci.
I zobaczysz.
Marzyłem o tytule Mistrza Polski. Zdobyłem 9 tytułów Mistrza Polski pod rząd, ale nie, pod rząd.
Wow, no właśnie.
A w ogóle mam 10.
Aha, gratulacje.
Także bardzo się cieszę. Nie, dumny z tego jestem, chwalę się.
A ile pan miał lat, kiedy ostatnie Mistrzostwo Polski?
33. Już zakończyłem karierę.
To ja muszę teraz chyba jeszcze jeden medal zrobić.
I pokonałem kogo, a kogo pokonałem, myślisz? No i boksuję dalej zawodowo.
Który to było roku? Który to było roku?
Krzysiu, Krzysztof.
A, Włodarczyk?
Tak, Krzysia pokonałem. Pokonałem naszego Krzysia.
Wow, no!
Krzysiu był jeszcze młodym zawodnikiem, nieopierzonym, a ja już starym wygą, więc no, fajna walka z Krzysztofem.
Wspaniałe, wspaniała historia w ogóle.
Tak, historia niesamowita. Bym dalej boksował amatorsko, tylko nie można było. Dlatego, że do 30...
Tak, bo teraz do 40 można teraz do 35, nie?
Tak, myślę, że tych tytułów można było zdobyć kilka jeszcze więcej.
Pewnie doświadczenie.
Podpisałem walkę, kontrakt na walkę właśnie z promotorem Krzysztofa, panem Andrzejem Wasilewskim.
Wasilewskim wtedy.
I co? Mówi, jedną, dwie walkę stoczę i zakończę.
No.
Stoczyłem tylko 31.
A ja pamiętam jak ja na gali, to było w Rudzie Śląskiej czy gdzieś, tak dali, żebym panu stanął w narożniku, a ja tak oczywiście wiadomo, że co ja mogę pana nauczyć, ale tak dla żartu mówię w narożniku, lewy, lewy, nie, to było pan Kuta, prawy, prawy, lewy, prawy, prawy, lewy i się śmieje, bo wiadomo, że tutaj medalista olimpijski dziewięciokrotny mistrz Polski z rzędu, 10 ogólnie, czego ja mogę mu podpowiedzieć, ale oczywiście to w żartach, bo wszyscy się śmiali.
Prawy, prawy. Tak. Tak, tak. Dziękuję, tak.
No, dziękuję bardzo, pozdrawiamy również.
Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Trzymam kciuki za tych, którzy chcą próbować się. Chłopaki, nie poddawajcie się. Porażka jedna, druga, tak jak powiedział trener, jeden trener, 10 walk z rzędu przegrałem, 11 wygrałem i później dopiero 100.
I potem cały czas.
O właśnie! A ja 10 pod rząd wygrałem, 11 przegrałem, ale wszystko ma swoją drogę. Także trzymajcie się.
Tak jest. Ja też pierwsze walki przegrywałem, a teraz
Wszystkiego dobrego wam życzę z Panem Bogiem.
pozdrawiamy. Dziękuję bardzo, fajnie.
Co tu mamy, powiedz?
Gruszka na sprężynie firmy tutaj Profesjonalita.
Firmę widzimy. Tak jest.
Tak, no.
Czy to sprzęty dla pięściarzy, to i wszystko potrzebne do trenowania, treningu, przygotowań?
Tak, to jest bardzo dobra rzecz do treningów typowo właśnie timingowych, że można sobie rozruszać, sprawdzić timing podczas skakania, sprawdzić sobie na dystans.
Tak, no przyznam, że na przykład uderzyłem dwa razy lewą, chciałem dołożyć prawą, a ona, no nie doszła jeszcze do mnie, nie?
Ciężko ocenić dystans, ponieważ no, nie wiemy, jak się zachowa sprężyna, nie jesteśmy w stanie go przewidzieć, nie jesteśmy w stanie wbić się w rytm.